Witam, witam wszystkich twardzieli i ludzi z Tetanu. 5 lipca 2020 roku, godzina 5:52. Miał być sobotni bieg. Jest niedzielny. Niestety wczoraj moje piękne autko odmówiło posłuszeństwa nagle, a w zasadzie skrzynia biegów. I wracałem na lawecie. No i dzisiaj przyjechałem tak zwanym pożyczakiem, zastępczakiem. Więc plan na dzisiaj. Krótko, zwięźle i na temat. Wbiegamy od strony Wieżycy, czyli jak wnoszę od strony wschodniej, bo przede mną ładnie, pięknie wschodzi słońce. Właśnie mi po oczach dawało, więc stanąłem trochę w cieniu drzewa. No, pogoda się zapowiada, proszę bardzo, jakie niebo. No, piękna widoczność jest w ogóle dzisiaj. Więc od strony wschodniej obiegam do strony zachodniej, czyli po prawej stronie, czyli po... Geografia się kłania, od strony zachodnio-północnej. <coughs> Obiegam do strony zachodniej Ślęży, czyli od strony zachodniej od Tąpadła wbiegam. Czyli robimy dzisiaj taki challenge po około 9 km w górę. Już się zaczyna na niecałym 9 kilometrze lekko pod górę przez las, no i później jakieś 2,5 kilometra jest tam cały czas pod górkę. Jak ktoś zna drogę od Tąpadła, to wie, o czym mówię. I to ma być taki teścik, bo wiele biegów górskich jest takich, że właśnie nie zaraz na początku, tylko w jakiejś połowie dystansu zaczyna się jakaś górka, żeby sprawdzić wydolność i sprawdzić przygotowanie. Więc dzisiaj też będę walczył z tematem, a wiem, że na 10. kilometrze to tak zwany baniak zaczyna się wyłęczać. Zaczyna się wyłęczać, jak to mówią kolokwialnie ludzie, którzy nie znają języka polskiego. I trzeba mocno pracować wtedy nad głową. Także będę to dzisiaj chciał zrobić. Jak to zrobię lub będę w trakcie, to oczywiście nie omieszkam, moi drodzy, Was poinformować. Tu widać już ładnie wysoka kukurydza, która całkiem niedawno jeszcze była polem, na którym nie było nic. Ale deszczy spadło ostatnio bardzo dużo i cała zieleń Stała się taka zielonokrwista. No dobra, koniec mojego gadania. Trzeba rozgrzewkę zrobić i wziąć się do roboty. Piąty kilometr, muszę powiedzieć, że szczerze, zupełnie nie idzie dzisiaj. I nie wiem, czy czasami nie skręciłem złą ścieżkę. <laughs> Ale nie będę się nad tym rozwodził. Las pięknie pachnie. Powietrze w lesie. Takie olejki eteryczne z sosen, modrzewi i innych tutaj drzew liściastych, które także tu rosną. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Przed chwilą prawdopodobnie sowa z jakiegoś drzewa przestraszona przede mną wręcz tak przeleciała. Albo... O, słuchajcie, to nie sowa. Zobaczcie. Jakieś ptaszysko wydaje dźwięki. Siedzi tutaj sobie. O, poleciało sobie. Pilnuje mnie. Nie, to jakiś myszołów lub coś takiego. Także zauważył mnie i mówi: biegnij, biegnij cały czas. Biegnę. Trz. Tak. Wydaje odgłosy. Zauważył biegacza leśnego. To zapewne jakaś parka, słuchajcie. Nawołująca siebie. Wbiegłem ich w pole. Bo mi nad głową przed chwilą. Może samiec przefrunął. Cisza nastąpiła. Ale się nawołują. Piękne ptaszyska. O. Gdybym nie skręcił nie tam, gdzie trzeba, dobiegłem do asfaltu. Oj, teraz tak, Śliwice czy Gruszkowice asfaltem muszę pobiec trochę, żeby znowu wbiec do lasu. Ale jestem. Trudno znaleźć mi określenie. Ech, leszczem. Tyle razy biec tą trasą i nie skręcić tam, gdzie trzeba. No tylko ja potrafię. No. Słuchajcie, gdybyście szukali kogoś, z kim chcecie zabłądzić, to pamiętajcie, podaję adres, telefon. <laughs> Piszcie do mnie. Górę właśnie asfaltem, którym idzie półmaraton Panasa tak zwany.
Także gdzieś tutaj zaraz chyba w las wbiegnę, bo kiedyś tędy wybiegłem, co zrobiłem pierwszy swój rekord życiowy, najdłuższy odcinek w najdłuższym czasie wtedy. 25 km w 3 godziny zrobiłem. <laughs> No ale będziemy tam na szczycie, moi mili, będziemy. Dzisiaj, jutro, ale będziemy. <laughs> Tak, zgadza się, oczywiście. Tak, to ja. Jestem na jakimś dzikim szlaku, ale oznaczonym szlaku. Szlaku niedźwiedzia ślężańskiego. Tak, proszę bardzo. Gdyby się ktoś pytał na ścieżkę, trafiłem na jakąś ścieżkę. Ale oczywiście nie na tą, którą miałem biegać. 8 kilometrów. 8 kilometrów. To nie tak miało być, panowie i panie. To nie tak miało być. Ale to tak to jest. Jak ci się nie chce, to ci się zachce. Rozwidlenie dróg. Jest pytanie, czy to jest czarna trasa? Czy to jest czarny szlak? Oznakowanie tego znaleźć, moi mili. Właśnie. Las. Las wita nas. No cóż, pobiegniemy tam. Zobaczymy, dokąd to. Dobiegłem do kolejnego skrzyżowania. Nie wiem, teraz będzie pod górę ostro chyba. No ale no cóż. 9,64 pokazuje. A gdzieś trzeba w końcu do szczytu dobrze by było dotrzeć. Więc jak widać niedźwiedzia na drzewie, no to cóż. Pamiętaj, biegaczu, jeżeli jesteś znużonym życiem, zmęczonym życiem człowiekiem, który ma za bardzo wszystko ułożone i nudzi się rutyną dnia codziennego, pobiegnij ze mną. Przygoda, przygoda, przygoda cię na pewno spotka. Niestety nie wiem, gdzie jestem. Jest tu czarna trasa.
Podejrzewam, że w prawo to zbiegnę do dołu. W lewo nie dotrę raczej już do szczytu, tylko będę zbiegał z powrotem do Wieżycy. Prosto pobiegnę do Niedźwiadka, czyli dobiegnę na szczyt, chociaż droga mało równa. Ale no cóż, przygoda. Czasu na zastanawianie się szkoda, bo komary gryzą zaraz i muchy się zlatują. I nawet chyba jakiś kleszcz na mnie dzisiaj skoczył, ale go zlokalizowałem na nodze i od razu go pogoniłem w świat daleki. No nic, no cóż, moi mili. Jak widać, 10. prawie kilometr. Nie ma co. Nie ma to tamto. Najsmutniejsze jest to, że idzie szlak w las, później jest skrzyżowanie i na skrzyżowaniu nie ma dalszego oznakowania. W lewo czy prosto. A jest kolejne skrzyżowanie. Te wszystkie skrzyżowania coś mi przypominają, ale nie wiem co. Teraz pytanie, w którą stronę? Drogi zryte. To jest czarny szlak. To jest czarny szlak. Nie widzę, czy wieża jest na górze, ale chyba na górze. Zaraz zobaczymy. O ludzie. O ludzie. Jest misiu na drzewie znowu namalowany. Jakąś okrężną drogą do tego misia dzisiaj chyba dotrę. Oczywiście jeśli dotrę w ogóle. A słońce świeci. No szczyt może gdzieś jest tu. Nie widać przez las. I nie wiem, gdzie misiu prowadzi. Prosto czy do góry misiu prowadzi. No nie ma pokazanego. Coś tu idzie w las, jakaś ścieżka. Ale to chyba rowerzyści tutaj.
No nie wiem, biegnę prosto. 11 200. No a szczyt chyba tam, gdzie słoneczko świeci. Niby oznakowany, niebieska trasa. Niedźwiadek na drzewie. No cóż, ciśniemy. Chociaż jakuszyce mnie chyba tydzień temu tak nie styrały jak ta Ślęża. Może też dlatego, że wczoraj miałem robić tą Ślężę, a nie dzisiaj. Życie. Ale zobaczcie, cień, piękny las, strumyczki sobie płyną. Już nie takie potoki jak 2 tygodnie temu, gdy lało, ale troszeczkę lasek odetchnął po suszy, jaka na wiosnę panowała. Teraz trochę wody dostał, więc niech drzewka piją wody. Ja też się napiję i lecę. Zagubiłem się w lesie kawał drogi od domu. Zagubiłem się w lesie. Czy ja to ja? Niebiesko-zielony jakiś szlak. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, gdzie ja jestem. O, zaraz zobaczę na mapę. Na mapie Google. Ale z której strony góry ja jestem, to nie wiem. Zrobiłem sobie dzisiaj wycieczkę. Tomasz, szkoda, że ciebie nie ma. <laughs> Szkoda. Miałbyś co opowiadać. Miałbyś co komentować. Według gogli jestem gdzieś od strony przełęczy Tąpadła, a jakieś 7 km do samochodu. Czyli jestem z drugiej strony góry, no. No nic, biegnę przed siebie, no. Biegnę przed siebie. Gdzieś dobiegnę kiedyś. W domu. Tam jest Tąpadło. Tam jest w górę za mną. Jakieś 2 kilometry na Ślężę. No nic, trzeba cisnąć pod górę. Skupianie się na celu bardzo ważna sprawa, ale 14 kilometr padł, ale jeszcze mam z półtorej pod górę. Przed chwilą przebiegł koło mnie dziadek. 65-70 lat. Przebiegł. A ja z nogi na nogę.
Dziadek po prostu z takimi ruchami. Ale suchy taki. Widać lata praktyki. A ja cały czas gruby i tłusty. Dlatego się toczę, a nie biegnę. Nie mam siły tu biec od strony Tąpadła. Co rusz się zatrzymuję. Rowerzyści to mają dobrze. Z górki na pazurki. Cienias. 14 400. Za mną dreptają też panowie. Trzeba będzie ich puścić przodem. 15 kilometr. O, niemożliwe to już jest, moi mili. Miałem biec cały czas. Miałem biec. Tak, taki był zamiar. Nie wiem, kilometr może trochę mniej do szczytu. Dopiero na szczycie nagroda się należy. Batonik energetyczny. A tak to trzeba dotrzeć. O. Jeszcze teraz chwilę pod górkę. Później lekko z górki i ostatni wjazd pod górkę. Ojejku. Oj, naprawdę. Polecam, polecam. Polecam Ślężę. Bardzo lubię się tu zmęczyć. A bieg od Tąpadła to dla mnie morderstwo póki co. Na każdym etapie drogi. A już jak to 16 kilometr. 15 600 dokładnie pokazuje moje Endomondo. Oj, bieg, chód, bieg, chód, bieg, chód. Taki Robin Hood. <laughs> Tak. Jest. Jest. Jest szczyt. Zgodnie z listem Pawła do Hebrajczyków, 12 rozdział, werset 1. Odrzućmy wszelki ciężar i grzech, który nas łatwo umotuje, i wytrwale biegnijmy w wyścigu. Bardzo ciekawe porównanie, zawsze mi się podobało, a gdy zacząłem biegać, jeszcze bardziej je zrozumiałem. Także grzechy kulinarne cały czas odrzucam, żeby mi nie przeszkadzały w bieganiu, żebym był lżejszy.
Udaje się. Endomondo pokazało 16 na górę. Jakieś 8, 8,5 w dół chyba, albo 9. No zobaczymy. Pamiątkowe zdjęcie, chwila rozciągania i wracamy. Jak tam moi mili twardziele i ludzie z Tytanu? Daliście radę dotrwać do końca odcinka razem ze mną? O, ja dałem radę. Dałem radę 24 km. Wyszło. Wyszło 24. Oj, zaraz się spóźnię do domu. Prawie 3 godziny. No tak. Tak to jest w moim wypadku, że jak pobłądzę, jeszcze pewnie z pół kilometra mi w statystykach odjęło tak zwane chodzenie, biegochód. Znając życie Endomondo. No ale pełne 24 zarejestrowało biegu. Jest dobrze, jest moc, jest Power&paker. Pamiętajcie, chcecie zabłądzić, uderzajcie do mnie. Ja was poprowadzę po znanych i nieznanych szlakach na Ślężę. Będzie dobrze, będzie radość, będzie moc, będzie przygoda. Trzymajcie się jeszcze raz, bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście.